Dzień dobry, Anna Malinowska, zapraszam na wiadomości Lasów Państwowych. Lasy Państwowe wspólnie z naukowcami odtwarzają dzikie stado żubrów w Dolinie Górnego Sanu. Właśnie trwa przesiedlanie żubrów. Do zagrody adaptacyjnej położonej z dala od ludzi przewieziono już siedem osobników z zagrody pokazowej. Będą się przyzwyczajać do nowych warunków, oczekując na przybycie krów odłowionych ze stad wolnościowych. Wkrótce powinny opuścić zagrodę adaptacyjną i rozpocząć samodzielne życie jako nowe stado. Przypomnijmy, że w dwa tysiące trzynastym roku ze względu na konieczność likwidacji czynnego ogniska gruźlicy wyeliminowano stado. Zgodę na odstrzał wydał Generalny Dyrektor Ochrony Środowiska, uwzględniając brak możliwości leczenia gruźlicy u zwierząt dzikich. Blisko dwanaście tysięcy metrów sześciennych wysokiej jakości drewna pozyskanego z lasów państwowych trafi w tym roku na submisję. Są to specjalne formy sprzedaży surowca. Zainteresowani wcześniej mogą drewno zobaczyć, ocenić, sami wybierać to, które pasuje im najbardziej. Tak starannie wyselekcjonowanego surowca nie można kupić na co dzień. Na aukcję trafia brzoza czeczotowa, jawor rezonansowy, czereśnia ptasia, wiąz, modrzew, buk, jodła i dąb. Cenne gatunki są kupowane między innymi na luksusowe meble, jachty oraz instrumenty muzyczne. Podczas ostatniej aukcji w Krotoszynie metr sześcienny dębu okleinowego został wylicytowany za pięć i pół tysiąca złotych. Dotychczasowy rekord cenowy padł w dwa tysiące szóstym roku w Krośnie. Niemiecki producent okleiny za jeden metr sześcienny jaworu zapłacił ponad dwadzieścia siedem tysięcy złotych. Wśród kupujących są firmy z Polski, Austrii, Estonii, Niemiec, Słowacji i Japonii. W niektórych częściach Polski zamierają lasy. Jest to spowodowane suszą hydrologiczną. Pas głębokiego deficytu wody ciągnie się od Dolnego Śląska przez centralną Polskę i południowe Podlasie, aż po Lubelszczyznę i północne Podkarpacie. Występuje tam najwyższe po suszy atmosferycznej i glebowej stadium zjawiska susza hydrologiczna. Najtrudniejsza sytuacja jest we Wrocławskiej Dyrekcji Lasów Państwowych, gdzie głównym poszkodowanym jest świerk, obdarzony przez naturę dość płaskim systemem korzeniowym. Tamtejsi leśnicy obawiają się, że już wiosną masowo pojawią się szkodniki wtórne. W ubiegłym roku tylko na terenie Wrocławskiej Dyrekcji Lasów Państwowych zinwentaryzowano niemal czterdzieści tysięcy hektarów osłabionych drzewostanów świerkowych. A po więcej informacji zapraszamy na naszą stronę internetową oraz na nasz profil na Facebooku.